Siema, ja jestem Piotrek, a to jest Margonem. Tak, Margonem wreszcie nagrywam. I tutaj zobaczycie odcinek z eventu halloweenowego, yy, a mianowicie z mm, loterii. Oczywiście wydam dużo więcej esełek, ale na razie takie podstawowe piętnaście. Jak widzicie, mam dwadzieścia pięć smoczych run, więc postaramy się to wykorzystać. Ale na razie wykorzystamy sobie mm, te piętnaście. Weźmiemy to. Weźmiemy to i weźmiemy to. Ale najpierw o siedemnaście sobie coś źle liczę. Weźmiemy sobie bez tych jedynek. Mm. Sobie uprzątniemy ekwipunek, znaczy usprzątniemy, żeby było widać wszystko w dół. Jak widzicie, questy pierwsze trzy zakończyłem. Solucji questów nie będę robił, ponieważ jest tego miliony na YouTubie. Więc nie ma sensu, myślę, takich rzeczy robić, więc po prostu pokażę wam mojego niefarta, co mi e, poleciało z loterii. Więc możemy sobie zakupić losy. E, tutaj błogosławieństwa, które są. O, zobaczymy, jakie są. Unik, mało leczenia, S A trochę. Unik najważniejszy, ale mało go. Unik, mało leczenia. S A więcej, ale też mało. I wszystkie cechy, myślę, że błogosławieństwa mogłyby być lepsze, ale nie narzekajmy, bo to jest tylko gratis. Więc chcę wykorzystać mój los. To jest los siekacza. Pierwszy ogień lo-, o. Fart już coraz większy. Dostaliśmy straszaka. Może zobaczmy, jaka to jest animacja. Wow, zawsze o takim marzyłem. Możemy przejść do losów za sześć S E, więc weźmiemy los trzonowca za sześć smoczych łez. I dostaliśmy miksturę, która nam daje dwanaście uniku i sześćset życia, więc skaczemy z radości, bo to jest bardzo cudowne błogosławieństwo i właśnie o nim marzyłem. Ale ma tylko piętnaście użyć, działa krótko i jest beznadziejne. Więc następny los beznadziejne. Nigdy, dwa razy w życiu udało mi się wyczerpanie wykorzystać, więc kolejne sześć S E w plecy. I zobaczymy ostatni los.
No i zwój herosów, dziękuję za piętnaście S E oczywiście się opłacało, każdy zwój, trzy S E-ki, cała reszta to shity. No, opłacało się. pięć zwojów wyszukania herosa to jest naprawdę dużo. No, można powiedzieć, że jestem zadowolony, zadowolony. Więc następne losy, no myślę, że w przeciągu najbliższego tygodnia powinny się ukazać i myślę, że już będzie takie grubsze losowanie za jakieś pięćdziesiąt, może więcej S E na pewno z losami za dwanaście e, właśnie S E, więc pozostaje wam tylko czekać. To trzymajcie się, cześć.